Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie i moje pytanie do was brzmi, dlaczego banujecie Traina na premierach? Nie grałem na tej mapie już prawie 3 miesiące, na premierach nigdy, zawsze jest banowana w pierwszym rzucie albo w drugim maksymalnie, więc nawet nie byłem jakoś blisko, żeby spróbować zagrać na tej mapie, więc postanowiłem sobie zagrać zwykły turniejowy. Zobaczymy, jak się będzie grało na tej deszczowej mapce. I runda wygrana, bez jakiegoś większego problemu.
One Ivy.
Jak on im wszedł na plecy jeden? Dobra. Oni tam ciągle są, nie? Przy tej bombie.
Behind one.
Ja chyba ich będę musiał otoczyć od tyłu.
Ups.
Czy poczeka, czy nie? Zobaczymy. Nie chcę im tutaj tupać, żeby oni nie byli pewni, skąd ja do nich przyjdę. Co, nie ma tu drugiego? Nie zabije mnie przy plantowaniu. Nie zabił. No i elegancko. Druga runda dla nas. I runda wygrana! Przeciwnicy się poddali, bo ktoś tam wyszedł. Tak wyglądają turniejowe może czasami na tych mapkach. Ale tak czy inaczej idziemy grać drugi raz. To był jakiś rekordowo szybki meczyk. Jeden wyszedł. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do CS-a, sprawdź stronę CSGO Skins. Z kodem Mervo dostaniesz 2 zł 10 groszy na start i plus 10% przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Rozpoczynamy w takim razie drugi mecz, zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Mamy bombę. Bombę. Oj, to myślałem, że ja trafiłem, bo miałem wrażenie, że miałem na nim celownik. Jak upadł w momencie mojego strzału. Dobra, tego przynajmniej trafiłem. Coś mnie tu blokuje? Nie, no to się zablokowałem. Haha! <laughs> Jeszcze w powietrzu! Kostką w powietrzu go zabiłem. No taki widok na killfeedzie jest dosyć rzadki, żeby coś takiego się udało, ale też wesoły początek mojego meczu. Także podtrzymuję szczerze do was pytanie. Jak wygląda u was granie Traina na waszych premierach? Bo już naprawdę tak dawno tej mapy nie grałem, więc że sobie pomyślałem, aż zagram sobie ją normalny turniejowy, bo w tym momencie, po takiej przerwie, jakbym trafił na tę mapę na premierze, trafił na ludzi, którzy wiedzą, jak tu się zachować, to bym miał gwarantowaną porażkę, albo no gwarantowane przynajmniej to, żeby szłoby mi o wiele, o wiele gorzej, nie? Więc chociaż tak sobie lekko przećwiczę tutaj sytuację. I przypomnę bomba, okej, bomba jest na B. Uuu, ale nas wybili to na drugiej rundzie, na diglach?
Side.
Serio? Nie wiem, czy ja nie sejwuję tego.
Chyba sejwuję. Ach, miałbym wszystkich wybitych. 50 chyba mu zostało. Chciałem zaryzykować, to było warto już, żeby ich wszystkich tutaj wykończyć. Więc mam szansę z jednego z dwóch ściągnąć, jak się nie będą spodziewali. Jak on tak skakał? Znowu sam zostałem? Close to me. Aha, on tu już jest. I nawet na mnie nie spojrzy. A moi tam we dwóch są schowani. Nie, no słuchajcie. Szkoda gadać. Dawaj, sięgnij, sięgnij bombę! Sięgnął. Nice. Mamy! Uff. Ale to była ciekawa runda. Ja tam sobie kucam, terroryści wbiegli na BS-a, moi pochowani. Nikt w ogóle nie wiedział, co się dzieje, nie? <laughs> Oj, ciekawie. 97 mu zabrałem. Mega szkoda. You don't take AK? No?
FAMAS better, bro, at the end.
Mhm. On nie gra kałachem, FAMAS jest lepszy dla niego. Dobra, jest bomba. Rotujemy znowu. Tu już muszę iść na shifcie, bo mnie usłyszą. Ale pechowo timing. O, jak pechowo. Akurat wyjmowałem spluwę. Nie wiem, gdzie grać, bo jak będę grał na A, to znowu nam tak wjadą na B, jak w drugiej rundzie. Jak gram teraz na B, to tutaj nie ma za bardzo obrony. A w tej poprzedniej rundzie na A, co tak 97 zabrałem, to to jest akurat taki idealny przykład tego, jak Valve w ostatnim update'cie znerfiło MP9. Przed update'em jestem przekonany w 90%, żebym go zabił, bo właśnie kucałem, pestkowałem tak na dalekie dystanse i właśnie w takich sytuacjach Valve osłabiło mocno tą broń i sprawiło, że którymś tam pociskiem nie trafiłem, którym bym na przykład wcześniej trafił, nie? Więc wydaje mi się, że to był taki idealny, idealny przykład. No zaraz do mnie przybiegną, więc raczej tego nie przeżyjemy. 3 HP. <laughs> Ale już do kolejnego nie było szansy tego przeżyć. Jestem sam na A, na B, muszę sobie poradzić.
Say two.
Czterech bronią. Ach. Zostałem sam.
Na B poszedł skubany z bombą. I tam się ustawił w CT. No, ładnie to rozegrał. Nie spodziewałem się, że to zrobi. 7000 godzin ten ziomek ma w CS-ie, którym teraz grałem to 1v1. Całkiem sporo. W przeciwnym teamie są jakoś dużo lepsi ludzie, przynajmniej póki co, z tego co tak to wygląda.
Push! Pushing A, bro.
Co jest tu grane? A. O, ziomek coś do mnie napisał po jakiemuś turecku, merwę, coś tam. Nie wiadomo, o co mu chodzi. Tam ktoś mi tupnął. A, dwóch jest tam. A, za wysoko ten granat wybuchł, żeby coś zrobił. Kurczę, no. No, nie wiem, jak stąd uciec. To jest martwa strefa tutaj w tym momencie, teraz po update'cie. Ani pobiec na górę, ani tu w bok, tak jak wcześniej. Nie wiadomo jak tego bronić, tego A tutaj. I'm solo B again. Okej, jest bomba tam. Trzeba ich dojechać chyba.
Please, it's only.
O, właśnie. One more. Pop dog. Going to you, going to you. Bro! Czy on ma słuchawki albo minimapę? No na kosie tu wybiega? Jak tu leży bomba? Ostatnia runda pierwszej połowy. Patrzcie na moją taktykę. No, myślałem, że kogoś zabiję. Co ja mogę sobie tutaj walczyć, jak już wszyscy moi poginą? Jakbym miał chociaż takiego w teamie jednego ziomka, jak tutaj jest tych paru dobrych, no to dałoby się coś zrobić w tym meczu, ale w tym momencie nie da się. Zostaliśmy już 2 na 5. Dopiero co się pistoletówka rozpoczęła. Próbujemy to sobie... I jestem sam.
Sprzedałem mu heada 95 w jednym. No, początek rundy pistoletowej. Coś próbuję grać, zacząć biec i wszyscy nagle nie żyją, no. Nawet się za bardzo nie denerwuję w tym meczu, bo są tu tak nierówne szanse. Moi są tak o wiele słabsi od przeciwników, że nawet jakbym stanął na głowie, to wiem, że tutaj nic za bardzo w tym meczu nie wyjdzie, więc nawet mnie to jakoś nie stresuje zbytnio. Zostałem już sam na trzech. Przynajmniej mam emeczkę i mam jeszcze bombę. Więc tu jeszcze mogę sporo zrobić w tej rundzie. Jestem sam na dwóch. Staram się jak mogę. <laughs> Uwierzcie mi, że staram się jak mogę. No, za szybko oni giną. Jakby próbowali wytrzymać chociaż tak minutę, przez minutę rundy wytrzymać, żeby no dać szansę jakoś przeciwnikom się pomylić, czy dać szansę coś zrobić, ale no po prostu giną. Moi są tak słabi tutaj, że absolutnie nie ma o czym mówić w tym meczu. Pierwszy niezbalansowany wygraliśmy, poddali się. Drugi zupełnie niezbalansowany, mam o połowę obrażeń więcej niż każdy z mojej drużyny, więc do trzech razy sztuka. Moi drodzy, teraz na rozgrzewce widziałem u mnie w teamie, u przeciwników ktoś miał orzełki na tej mapie. Nie sądziłem, że takie rzeczy mają miejsce. Ja się zatrzymałem na tym, jak jeszcze na tych mapach turniejowych nikt nie miał wyższej rangi niż gold, a wszyscy mieli silvery, ale chyba już od tamtego czasu Valve troszeczkę te rangi uporządkowało. Wow. Elot, Elot, Ivy, Ivy. Mamy bombę. I have bomb. Bomb here. Dobra, dwa heady. Naprawiłem troszeczkę sytuację. Ale dobrze się obroniliśmy przed tym rushem. Fajnie wyszło. Chyba jest bardziej ogarnięta drużyna niż w poprzednim. Jest bomba, dobra. Wybili wszystkich. No i znowu przez całą rundę nie widziałem przeciwnika. One Ivy still. Niebezpiecznie, mam teraz 3 na 4. Terro w końcu zaczęli coś grać. Tutaj jest też taki mylący, że osioł to się blokuje. O tą ścianę. Pięknie, 3 na 2. Jest tu. One Ivy. Two Ivy. CT, I think. I think CT. Not sure. Ja się tu... O, wszystko blokuje! Jak tu się poruszać w tym miejscu? Jak się teraz na tym nowym trainie tam człowiek porusza, nie blokując o... Tam w każdym miejscu jakiś jest zawijas. Uff. Uff. No tutaj jest coś strasznego z tym poruszaniem. Albo ja jestem botem, to też swoją drogą. <laughs> Ale takie rzeczy?
Two Ivy. Pushing. Nie jestem pewien, czy to był. Nie, tam jeszcze jeden jest. Okej, tam jest. Próbuję pójść z tej strony. I go from behind. Playtime, playtime. Wow! 91 in 3. No to był jakiś fail życia. Ja byłem pewien, że mu walnę heada, potem przez 91 w 3. Serio, 91 w 3. I przegraliśmy pierwszą rundę przeze mnie. Coś pięknego. Proszę tutaj wycinać tę akcję i wklejać i pokazać wszystkim, że Mervo gra w ten sposób właśnie w CS-a. Nie wiem, po takiej rundzie to ja muszę jakoś spróbować się zemścić jakimś, nie wiem, jakimś takim raszykiem czy czymś. O, no chociaż tyle, nie? Niesamowita runda. 91 w 3 mu zabrałem wtedy. To była w ogóle moja druga śmierć w meczu, nie? Miałbym dalej jedną śmierć, dalej najmniej w ogóle z całego teamu. <laughs> No dobrze mi się grało do tej pory w tym meczu. Może jakoś za bardzo się wyluzowałem, nie wiem. <laughs> Nie wiem, z czego to wynikło. Kolejna runda, w której nie widziałem przeciwników nawet. Mam mega dobrych sojuszników. Dlaczego to tak losowo przydziela, co? W poprzednim meczu 100 razy słabszych, w tym 100 razy lepszych. Dobra, szyszeczką go wysadziłem chociaż. Ale nie wiem, gdzie jest reszta, już chyba pod B, nie? Super. Jak ja go tam zabiłem? Przedostatni, 10 obrażeń więcej. Ale oprócz tej jednej rundy, gdzie gościa nie trafiłem w plecy, to tak naprawdę nic sobie nie mam w tym meczu do zarzucenia. Po prostu mam mega dobrych sojuszników i oni ich wycinają, zanim ja ich często zobaczę w ogóle w grze w trakcie rundy. Lecimy A. No pop dog. Weszło. Szytem na taśmę ten headshot. Ja wezmę sobie jego dwie beretty. Fajny pistolecik. Mamy 2 na 3.
Pierwszy fejkuje, jak sądzicie? Chyba nie defował, nie? Nic nie było. No ale że mi się to z 2 HP udało ugrać, to mega spoko. <laughs> Mega się cieszę. <laughs> Bo to wcale nie było łatwe. Nie, no fajnie wychyliłem. Gdzie jest reszta CT-ków? No właśnie. O, red chain. W ostatniej chwili ja miałem granat w łapie, jak on wychylił.
Last was scout.
Where is he? Miałem jeszcze dwa granaty, myślałem sobie, gdzie je tu użyć? Ale nie musiałem. Idziemy na B. Ale nie, widzę, że tylko trzech nas poszło, reszta została. Gdzie on tam był?
Grenade out.
W końcu go zabiłem, no.
Okay, I'm setting it down here.
Sprawdzi mnie, czy nie? Myślałem, że znowu jakieś full auto w plecy nie trafię, no. 15-6 wynik. Bardzo dobry z mojej strony. O, pierwszy w tabeli awansowałem mimo wszystko pod sam koniec, więc szkoda tego jednego faila. Mógłby być jeszcze ładniejszy ten wynik, ale całkiem dobrze mi się grało na tym trainie. Oprócz tego drugiego meczu, gdzie no, nic się nie dało zrobić, a tutaj widzicie orzełki, szeryfy. Najniższą rangę miałem na całym serwerze i najlepszy wynik. Dzięki za oglądanie, stawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!